Dzień dobry, panie profesorze.
Proszę bardzo.
Aleksander Wojda z Instytutu Badań Opinii Publicznej.
Witam serdecznie. Cześć, proszę bardzo. Dzień dobry. Czym mogę służyć?
Chciałbym panu zadać kilka pytań na temat opinii publicznej o mieszkańcach Wrocławia.
No bardzo miło, mam teraz chwilę wolnego czasu. Bardzo chętnie coś z panem postaram.
Proszę mi powiedzieć, jakimi ludźmi są wrocławianie?
Tak.
Czy jest coś, co ich odróżnia od innych mieszkańców największych miast?
No cóż ja mogę na to pytanie panu odpowiedzieć? Na pewno widziałbym wrocławian w kontekście mieszkańców Jeleniej Góry, Wałbrzycha, Legnicy, ale także Zielonej Góry, Gorzowa Wielkopolskiego, Koszalina, Szczecina. Natomiast Wrocław, największe miasto spośród tych wszystkich miast leżących na ziemiach odzyskanych, jak się mówiło po wojnie, czy ziemiach zachodnich i północnych, jak się mówi teraz, czy na ziemiach przyłączonych do Polski w roku 1945, to jest konglomerat etniczny, prawda? W tych ludziach nie ma żadnych regionalnych szowinizmów. My, wrocławianie, jesteśmy ludźmi otwartymi, tolerancyjnymi. My się nie dopytujemy tak aż bardzo, a skąd ty jesteś, prawda? Dlatego, że nasi ojcowie, nasi dziadkowie tu mieszkający, no to oni wszyscy byli wymieszani od razu na samym początku, czyli w 1945 roku, prawda? I ta atmosfera, ta mentalność, ta świadomość tej różnorodności czyni z nas ludzi, którym nie przychodzą do głowy wyzwiska typu Gorol, prawda, Ślązok, prawda, Poznaniok. Nie, nie, absolutnie nie, prawda? To jest jakaś taka mentalnościowa, najważniejsza cecha Wrocławia.
Dziękuję panu bardzo za odpowiedzenie na moje pytania. Było mi bardzo miło móc współpracować z taką osobą jak pan.
Mnie było jeszcze miło. Dziękuję bardzo.
Jeszcze raz panu dziękuję.
Wszystkiego najlepszego. Dziękuję bardzo.
Do widzenia.
Dziękuję bardzo. Do widzenia. Do widzenia. Dziękuję bardzo.
Niech mówią, że to nie jest miłość, że tak się tylko zdaje nam. Byle się nigdy nie skończyło, to wszystko, co od ciebie Mam. Niech mówią, że to nie jest miłość, że tak się tylko zdaje nam. Byle się nigdy nie skończyło to wszystko, co od ciebie mam. Niech mówią, że to nie.
Dzień dobry, szefie.
Dzień dobry, Wojda. No i co? Masz?
Mam oczywiście, że mam. Proszę bardzo.
Zobaczmy, co to mamy. Lech Janerka, Jose Torres, dyrektor opery Ewa Michnik, A, bo profesor Miodek. Ale gdzie podziałeś Piotrusia?
A Piotruś? Szef przecież wie doskonale, że Piotr Lubik jest hen, hen daleko za Oceanem Atlantyckim. Zapewne zastałbym puste mieszkanie.
Oj, Bojda, Bojda. Szkoda, szkoda, szkoda. Ale zdążyłeś na spotkanie z prezydentem?
Zdążyłem, zdążyłem, ale ledwie co.
Oj, Bojda, Bojda. Dobra robota. Będzie premia.
Cieszę się bardzo. Dziękuję panu ślicznie.